Witam wszystkich serdecznie, wraca mecz Polski, także i my wracamy tutaj z naszym pojedynkiem, który ostatnio rozgrywa się w mocnym slow mo. Jeżeli już tutaj wbiłeś, to ja Ciebie gorąco zachęcam, mój drogi kumplu typerski, zostawienie łapy w górę, zasubskrybowanie tego kanału. No i jeżeli jest taka opcja, możesz tutaj kliknąć w dzwona, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. Przypominam jeszcze o promocji w Betters, jest ona cały czas tutaj dostępna, no i jest ona powiększona o 5 dyszek na mecze reprezentacyjne i tutaj promocja będzie trwać jeszcze dwa kolejne dni i już tłumaczę, o co chodzi. Jest to oczywiście opcja skierowana do osób, które jeszcze konta na Bettersie nie mają, więc jeżeli akurat interesuje Cię 150 ziko bonusu w gotówce, to możesz zerknąć na pierwszy komentarz pod tym filmem. Tam będzie znajdował się link do założenia konta. Podczas zakładania konta dwa proste kroki. W drugim musicie zaznaczyć zgody marketingowe, to jest bardzo ważne. Przy wypłacie trzeba wybrać oczywiście bonus powitalny. Też będziecie to tutaj widzieć. I później trzeba wpłacić minimum 150 zł, bo bonus to jest 100% pierwszego depozytu, czyli musicie wpłacić, jeżeli chcecie oczywiście maksymalny bonus dostać, bo tak to można dwie dyszki wpłacić. 150 zł, 150 zł wtedy w bonusie na saldo główne będzie zakolejkowane. Trzeba tego zrobić dwukrotny obrót, czyli na 300 zł z salda depozytowego. I tutaj można zagrać kilka kuponów, można zagrać jeden kupon. Ważne, żeby każdy z tych kuponów miał w sobie, że tak powiem, co najmniej jedno zdarzenie z kursem minimalnym 2,25. Czyli możecie zagrać takiego singla z kursem minimalnym 2,25. Możecie coś do tego dorzucić. No i tutaj później, niezależnie od tego, czy te kupony będą zielone, czy czerwone, jeżeli będzie 300 zł zrobione obrotu na saldzie głównym, 150 wpada wtedy bonusu w gotówce. Tego nie musicie później już obracać, można to wypłacać, można grać dalej, ale tu jest już tylko i wyłącznie decyzja po waszej stronie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz, pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie znajdował się link. My lecimy jeszcze z konkursem, dwie dyszki będą do zgarnięcia, oczywiście na Superbecie, bo to już zrobimy sobie taki standardzik. I co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Łapa w górę, subskrypcja tego kanału. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. W dzisiejszym meczu pomiędzy Polską a Maltą typujecie do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, myślę, że możemy polecieć z naszymi kuponami dzisiaj. Ostatnio, na ostatnim filmie, z tego co pamiętam, to TNWGW trafił koszykówkę. No to zaczniemy tutaj dzisiaj od niego. A dzisiaj koszykówki tutaj od TNWGW nie ma, bo zaglądamy do meczu Polski z Maltą. I tutaj Polska ma oddać co najmniej 6 celnych strzałów i Polska co najmniej 6 rzutów rożnych musi tutaj wykonać. Taki bet builder, 2,05 z tego wyszło. No biorąc pod uwagę To jak wyglądał nasz mecz z Litwą, jak najbardziej dwie opcje tutaj są do zazielenienia. No i Anglia z Łotwą, liczba fauli powyżej 9,5 po kursie 1,49. Tutaj prawnik podsyłał linię o 2 wyżej wczoraj, niemniej przez noc ta linia fauli na Łotwę tutaj mocno spadła i można było dorzucić po prostu 9,5 zamiast 11,5. 3,05 z tego wyszło. No i gdzie ja tu mam ten? To w lewo lecimy. Procent Fans następny, znowu tutaj 4 zdarzenia i wszystkie takie same. Na powyżej 1,5 gola w meczu. Tutaj Procent Fans postarał się znaleźć fajne meczyki z fajnymi kursami. No i tutaj powyżej 1,5 gola według niego ma wpaść w meczu Litwa-Finlandia. Osobiście się z tym nie zgadzam, no ale to jest takie moje subiektywne zdanie. Zaragoza, Cordoba, powyżej 1,5 gola. No wiadomo, hiszpańska druga liga, trzeba tam szukać. Polska, Malta i tutaj sama Polska ma strzelić dwie bramki i tak samo sama Albania ma strzelić co najmniej dwie bramki. 4,16 z tego wyszło, lecimy dalej w lewo. Miczu jest następny, Miczu podesłał trebla, niestety go nie było rano na Discordzie, a jedno zdarzenie zniknęło przez noc magicznie z oferty. Także wyjątkowo tutaj dopuszczam 2,11 dubel, bo umówiliśmy się z chłopakami, że 2,28 to taki minimum. No ale z racji tego, że nie było kontaktu z rana, także poleciało to po prostu tak jak dostałem. San Marino, Rumunia, oczywiście nic się nie dzieje, nie? No po prostu będzie dubel zamiast trebla. San Marino ma tutaj zmieścić się w przedziale rzutów rożnych od 0 do 2. 1,51 na to kursiwo. <laughs> Powiem wam, że fajne tutaj kursiwo na to, fajne w ogóle generalnie zdarzenie wynalezione. I Polska, Malta. Polska ma tutaj wykonać co najmniej 6 rzutów rożnych, tutaj 1 do 1, jeśli chodzi o te rzuty rożne, wyjęte z BetBuildera TNWGW, także no to jadą chłopaki na jednym wózku, niemniej te rzuty rożne fajne są akurat w tym meczu. 2,11 z tego wyszło. No i następny będę ja. Ja idę dzisiaj po najmniejszej linii oporu. Dorzucam dwa gówno kursy na zwycięstwo Polski i na zwycięstwo Tunezji. I jeszcze do tego daję handicap minus 2,5 na Rumunię. Taki handicap oznacza, że Rumunia musi tutaj wygrać różnicą co najmniej 3 goli. 3 do 0, 5 do 2, 6 do 1, wiadomo o co chodzi. Łącznie tutaj wyszło 2,66 z tego. No i tu jeszcze Fabregas jest. Fabregas zaproponował singla na to, że Polska wygra różnicą 3 goli. Okej, no optymistycznie, jeśli chodzi o Polskę. Zobaczymy, co z tego będzie. Tu równie dobrze może paść kilka goli z naszej strony, a równie dobrze możemy się kopać w czoło, tak jak w meczu z Litwą. Niemniej ja oczywiście trzymam kciuki. Zawsze tutaj będę niepoprawnym optymistą, jeśli chodzi o mecze Polski. Dobra, jedyne co mnie martwi to to, żeby Fabregas jeszcze nic nie trafił, a takie tutaj sklejki daje, takie singielki ryzykowne. Mamy na dzisiaj wszystko zrobione. Dziękuję pięknie. Ja Wam życzę udanego poniedziałku. Wiadomo, te poniedziałki mogą być w niektórych sytuacjach ciężkie, także tym bardziej zdrówka dużo życzę i widzimy się jutro. Siemano!